Zadanie. Narysuj funkcję liniową y równa się 6 określoną na przedziale od minus 5 do 4. Następnie określ jej dziedzinę i zbiór wartości funkcji. W celu narysowania funkcji w takim przedziale rysujemy tabelkę. Minus 5 i 4 są to końce naszego przedziału, zaś y wszędzie są równe 6, ponieważ to jest funkcja stała, y są już określone jako 6. W punkcie minus 5, 6 mamy kółko otwarte, ponieważ ten punkt nie należy do przedziału. Punkt 4, 6, ten punkt jest zamalowany, ponieważ czwórka należy do przedziału. Rysujemy naszą funkcję i przypomnijmy, dziedziną funkcji jest to zbiór argumentów, zbiór x'ów. Zbiór x'ów. Wobec tego szukasz wszystkich współrzędnych xowych tego wykresu funkcji. Tutaj współrzędna xowa będzie równa minus 5. Współrzędna xowa tego punktu to minus 4. Współrzędna xowa tego punktu to minus 3. I tak każdy punkt wskazuje nam swoją współrzędną xową. Gdybyśmy tych punktów narysowali bardzo dużo, bardzo gęsto, wówczas współrzędne xowe tego wykresu funkcji utworzą nam taki przedział od minus 5 do 4. Zauważ, że tu, gdzie jest kółko puste, nawias jest otwarty, tutaj mamy punkt zamalowany, więc nawias jest domknięty. W kolejnym kroku wyznaczymy zbiór wartości funkcji. W tym celu rysujemy ponownie tabelkę, rysujemy wykres funkcji oraz kilka punktów na tym wykresie i zauważ, zbiór wartości funkcji jest to zbiór wszystkich współrzędnych y-owych tych punktów. A jakie są współrzędne y-owe tych punktów na wykresie? Współrzędna y-owa tego punktu to jest 6. Współrzędna y-owa tego punktu to jest 6. Współrzędna y-owa tego punktu to jest 6 i tego 6 i tego, i tego, i tego, i tego również 6. Zatem zbiorem wartości jest jedna liczba 6.